Boże, Bogdan, zobacz, tu jest jakby luksusowo. Ja pierdzielę, a ile ludzi? Jak myślisz, Teresa, gdzie oni wszyscy lecą? A skąd ja mam wiedzieć, czy ja ci wyglądam na cygankę? Ale ty zawsze wszystko wiesz, jak twoja mamusia. Dobra, Bogdan, idziemy na odprawę. Oto przed to ja się trochę zaprawię, wiesz? Zapomnij! Masz być trzeźwy. Jak coś się w samolocie stanie, ja cię za szmaty ciągać nie będę, sam uciekasz. Bagaż proszę położyć na taśmę, co tam pan przewozi? Jak to co? Bombę! Ja pierdzielę, ja nie wierzę. Kod czerwony, powtarzam, kod czerwony. Facet mówi, że ma bombę, ewakuować całe lotnisko. To był żart, bombę witaminową, kanapki z pasztetem i ogórkiem kiszonym. Bogdan, ty do reszty oczadziałeś. Gleba, gleba raz, ręce za plecy. A pani to kto? Panie władzo, ja go nie znam. Jakiś chory człowiek bzdury gada. Przecież to moja żona, Tereska. Mężczyzna nie działa sam, powtarzam, mężczyzna nie działa sam, jest z nim kobieta. To zorganizowana grupa, wezwać wsparcie. Bogdan, ty jak zawsze wszystko naprawdę potrafisz zepsuć. A mamusia miała rację, zastanów się, za kogo ty za mąż wychodzisz. Teresa, spokojnie, zaraz przecież zobaczą, że nic nie mamy, to nas wypuszczą. Tak, i jeszcze nam taką karę dowalą, że do końca życia wakacje w ogródku będziemy spędzać. To może chociaż za rok do Ustki pojedziemy, co? A mogłam wziąć cię do tej Ustki, ale nie, głupia ja. Myślałam, że jesteś bardziej cywilizowanym człowiekiem, Bogdan, że potrafisz się na lotnisku zachować. Jak zawsze myliłam się. Nie gadać, ręce za siebie.